Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, w związku z tym, że nie mogłem uczestniczyć w spotkaniu poprzednim, jak również ze względu na wyjazd zagraniczny związany z projektem, nie będę mógł uczestniczyć w najbliższym spotkaniu we poniedziałek, postanowiłem podzielić się z Państwa pewnymi uwagami dotyczącymi lasów społecznych wokół Krakowa, nagrywając krótki filmik na ten temat i dzieląc się prezentacją związaną z tym zagadnieniem. Prezentacja dotyczy tematu zmiana, zmiana klimatu i zarządzanie lasami w dobie zmiany klimatu. Najpierw, zanim przystąpię do omówienia szczegółów, krótko, na czym polega ta zmiana klimatu i jak wpływa na las. Co generalnie najbardziej wpływa na las? Otóż wszyscy wiemy, że rośnie średnia temperatura, wydłuża się sezon wegetacyjny i y, następuje w wyniku tego na przykład zmiana klimatycznego bilansu wodnego, ale również rośnie stężenie dwutlenku węgla w atmosferze. Rzadziej mówi się o tym, że mamy do czynienia z bardzo dużą depozycją azotu, czyli azot z zanieczyszczeń, które są w atmosferze, przedostaje się do ekosystemów leśnych. I to wszystko wpływa na nasze lasy. Jak wpływa? Przede wszystkim wydawałoby się, że pożądanym efektem jest przyspieszony wzrost drzew i zwiększona sekwestracja dwutlenku węgla. To jest między innymi efekt zmiany warunków klimatycznych, ale przede wszystkim depozycji. Okazuje się, że drzewa teraz rosną szybciej, aż trzydzieści procent szybciej w Europie Centralnej, jak wykazały niemieckie badania, ale badania na sieci I C P Forest obejmującej całą Europę wskazują, że główną przyczyną tego przyspieszonego przyrostu jest depozycja azotu, czyli ten azot, który dostaje się do naszych ekosystemów leśnych w ilościach nasz, w Europie Centralnej średnio dziesięć kilogramów na hektar. My w Polsce również obserwujemy szybszy przyrost lasów, na przykład sosny w Polsce są obecnie osiem metrów wyższe niż sto lat temu. Ważnym jest to istotne, co należy podkreślić, że te zmiany, które obserwujemy, powodują zmiany wilgotności gleb w Europie. Szczególnie dotknięta jest Europa Centralna i o dziwo Skandynawia, nawet bardziej niż Europa Południowa. Od blisko trzydziestu lat obserwujemy stały wzrost anomalii wilgotności Gleby są coraz suchsze, anomalii wilgotności w Europie. I, co ważne, Polska jest drugim pod względem, drugim krajem w Europie pod względem obszaru objętego anomaliami wilgotności. To objawia się też tym, że mamy na przykład niższe poziomy wód gruntowych i również mamy niższe w porównaniu jeszcze z przed dwudziestoma, trzydziestoma lata, laty poziomy rzek. Za wszystko to odpowiada, albo wszystko to jest związane z anomaliami klimatycznego bilansu wodnego. Skąd ten, co to jest ten klimatyczny bilans wodny? Otóż jest to różnica pomiędzy transpiracją, ewapotranspiracją, czyli parowaniem wody z ekosystemów, czy również z obszarów otwartych, a opadami. I im wyższa jest temperatura, tym ta transpiracja jest coraz, ewapotranspiracja jest coraz większa. I nawet przy takich samych opadach, jak rosną temperatury, to bilans jest ujemny. Co te zmiany powodują? Otóż, proszę Państwa, powodują zamieranie, między innymi zaburzenia w lasach. Mamy szczególnie do czynienia coraz częściej z zaburzeniami związanymi właśnie z suszą. I w ostatnich latach, jak wykazaliśmy z kolegami z kilku krajów europejskich, w tym łącznym zamieraniu, w tych łącznych zaburzeniach w lasach europejskich największą rolę odgrywały właśnie gradacje korników i, czy, i inne zaburzenia powiązane z suszą. Generalnie, jeżeli szybciej drzewa rosną, to również w wyniku zmian środowiskowych albo szybciej osiągają wymiary, które kwalifikują je do wycinki, albo szybciej po prostu umierają. I znana jest taka prawidłowość globalna, że im drzewa szybciej rosną, tym szybciej e, zamierają. Szczególnie ma znaczenie ten wzrost w młodym wieku. Ale chciałem teraz poruszyć zagadnienie związane z tą suszą i z problemami, które z niej wynikają. Ogólnie, jak drzewa przystosowują się do suszy, co możemy zrobić, żeby były bardziej, lepiej zaadoptowane do suszy. Otóż, jeżeli taką adaptacją do suszy jest to, że drzewa rosną wolniej, rozwijają większe systemy korzeniowe. Natomiast wcześniej mówiłem o tym, że w ostatnich kilkudziesięciu latach drzewa rosły szybciej. Jeszcze dodatkowo dostęp duży do związków azotu powoduje, że rozwijały mniejsze niż normalnie systemy korzeniowe, bo jak drzewa mają dużo azotu, to nie inwestują w systemy korzeniowe, w ich rozwój. I teraz te szybko przyrastające drzewa są całkowicie niedostosowane do tych nowych, zmienionych warunków, w których mamy anomalie wilgotności gleb i problemy z suszą.
I to było jednym z pro- problemów, którym zajmowaliśmy się w takim projekcie wspólnie z kolegami z Potsdam Institute Climate Research, z IRSTEA z Francji, z, ze Słowenii, z Europejskiego Instytutu Leśnego. Co myśmy tam stwierdzili? Między innymi stwierdziliśmy, tutaj było badanie na dyrekcji, Katowickiej Dyrekcji Lasów Państwowych, około pięćdziesiąt tysięcy drzewostanów. Stwierdziliśmy, że cięcia sanitarne w poszczególnych latach z powodu związane z zamieraniem w wyniku suszy były ściśle powiązane z klimatycznym bilansem wodnym w okresie maj-sierpień. Im bardziej ten klimatyczny bilans wodny był mniejszy, czyli im była większa susza, tym więcej drzew zamierało. Drugim, moim zdaniem bardzo ciekawym wynikiem jest to, że zamieranie, prawdopodobieństwo zamierania, to zamieranie występowało głównie w drzewostanach najstarszych. Tutaj są wyniki dotyczące drzewostanów sosnowych, wszystkie drzewostany sosnowe z, z R D L P Katowice. Okazuje się, że w najmłodszych drzewostanach praktycznie ten problem zamierania nie występuje. W starszych występuje na najżyźniejszych siedliskach, tam gdzie drzewa są najwyższe. Natomiast dopiero w najstarszych drzewostanach problem się pojawia na najuboższych siedliskach, ale tu widać, że te wartości są niewielkie. Natomiast no już skrajnie duże zagrożenie występuje na siedliskach najżyźniejszych. To ma duże znaczenie, ten wynik, w kontekście tego, co za chwilę powiemy sobie między innymi o drzewostanach sosnowych Puszczy Niepołomic. Proszę Państwa, jak, yy, dlaczego te starsze drzewostany zamierają, a młode nie zamierają? Są, jest co najmniej kilka fizjologicznych przyczyn, ale jedną z nich i najważniejszą jest to, że starsze drzewostany nie mają możliwości dostosowania systemów korzeniowych do zmienionych warunków wzrostu. Systemy korzeniowe sosny zwyczajnej a zmienia, mają możliwość adaptacji do nowych warunków do wieku trzydziestu lat. Jeżeli drzewa są starsze, to ich system korzeniowy już się nie zmienia. W związku z tym, jeżeli nawet na danym obszarze zamierają drzewostany sosnowe, to zamierają głównie te starsze, które już nie mogą się adaptować do zmienionych warunków siedliskowych. To jest problem, który sprawia, że bardzo ryzykowne jest pozostawianie drzewostanów sosnowych bez ingerencji, a jednocześnie, a szczególnie dotyczy to drzewostanów na najżyźniejszych siedliskach. Jeśli chodzi o to zamieranie drzew, po realizacji tego projektu międzynarodowego, myśmy tutaj w Polsce rozszerzyli ten projekt na cały kraj a jednocześnie na inne gatunki, bo wcześniej on dotyczył tylko sosny. Żeby móc przeprowadzić badania w całej Polsce, musieliśmy określić szczegółowo cechy lasów w całym kraju. I do tego wykorzystaliśmy lotnicze skanowanie laserowe. Główne wyniki. Co sprawia, że dany drzewostan jest zagrożony zamieraniem, czyli tym problemem, który jest teraz no, problemem globalnym, zamieraniem w wyniku suszy. No, przede wszystkim decyduje klimatyczny bilans wodny, ale co ciekawe, szczególne znaczenie ma bilans wodny w roku poprzednim. Drugi czynnik to zagęszczenie drzewostanu. Im jest ono większe, tym ryzyko zamierania większe. To ma, to ma znaczenie w kontekście tego, czy wykonywać trzebieże, czyli czy przerzedzać drzewostany od najmłodszych do najstarszych, czy raczej zostawiać je w pełnym zagęszczeniu. Jak je zostawiamy, to problem z tym zamieraniem rośnie. Ale później pokażę, wyjaśnię dlaczego. Też zasobność jest czynnikiem ryzyka, no i oczywiście ten wiek drzewostanu, który sprawia, że starsze drzewostany nie mają tej plastyczności systemów korzeniowych i nie są w stanie dostosować się do siedliska, do zmienionych warunków wilgotnościowych. Również bonitacja siedliska, która jest o, powiązana z wysokością. Im żyźniejsze siedlisko, to paradoksalnie ryzyko zamierania jest większe. No i jeszcze tu porolność. W Polsce jest dużo drzewostanów na gruntach porolnych posadzonych po drugiej wojnie światowej. Proszę Państwa, ja pozwoliłem sobie specjalnie dla Państwa przygotować takie fragmenty tej, tych wielkich map sporządzonych dla całej Polski. Tutaj na tych mapach mamy wyliczone za pomocą modelu, który został zbudowany na blisko trzystu zmiennych, ryzyko zamierania poszczególnych gatunków. To ryzyko jest wyrażone w prawdopodobieństwie. Jak, jakie jest prawdopodobieństwo, że dany drzewostan będzie ulegał zamieraniu w wyniku suszy? Jeśli chodzi o, o niepołomicę, to głównym gatunkiem tam jest sosna. I powiem Państwu szczerze, że sam się zdziwiłem, że aż tak czerwono to wygląda. Wiem, bo tam też prowadzimy badania nad jemiołą w nadleśnictwie Niepołomice, ale nie zdawałem sobie sprawy, że skala tego, to ryzyko zamierania dotyczy niemal całego kompleksu. Są tylko fragmenty drzewostanów o mniejszym ryzyku zamierania. Co to znaczy, jakie to ma znaczenie w kontekście no, tych lasów społecznych? Otóż proszę Państwa, Jeżeli, ale to dotyczy w ogóle całego obszaru lasów społecznych. Jeżeli w wyniku tego procesu część drzewostanów, albo znaczna część drzewostanów zostanie w ogóle wyłączona z gospodarki leśnej, to te lasy zamiast społecznymi staną się aspołecznymi, dlatego że przestaną pełnić szereg funkcji, łącznie z funkcją wodochronną, o której za chwilę powiem. Ale przede wszystkim przestaną mieć tak wysoką atrakcyjność turystyczną. Znamy to z badań, które prowadzę między innymi z moim kolegą Markiem Giergicznym, który zajmuje się rekreacyjną funkcją lasów. Wiemy, że przy pewnym poziomie liczby martwych drzew ludzie nie chcą chodzić do takiego lasu. I wyobraźmy sobie teraz, że wyłączamy, nie prowadzimy żadnych zabiegów w tych drzewostanach sosnowych w Niepołomicach. Jaki to będzie miało efekt? Po pierwsze, będzie bardzo duże ryzyko wystąpienia pożaru, bo jeżeli tam zamrą te sosny i nic z tym nie zrobimy, to będzie ryzyko pożaru. Ale chciałem wrócić jeszcze do zagadnienia wodochronności lasu. Na tym spotkaniu poprzednim, którego miałem okazję wysłuchać, rozpoczęła się dyskusja na ten temat, że lasy, lasy Niepołomic na przykład, ale również innych tych obszarów powinny pełnić funkcję wodochronną, ale jak zauważyłem, niestety nikt nie był, eksperci niestety nie byli w stanie stwierdzić, jak gospodarka leśna wpływa na tą funkcję wodochronną. Otóż ta wodochronna funkcja lasów może być rozpatrywana, proszę Państwa, w kilku aspektach. Jednym z nich, ostatnio bardzo popularnym w związku z powodzią, było to, że lasy mogą zatrzymywać większą ilość wody, chroniąc przed powodzią. Natomiast myślę, i tu ten aspekt był poruszany w Niepołomicach, że dla Niepołomic dużo większe znaczenie ma rola lasów w ochronie wód, które są później wykorzystywane jako wody pitne. I na czym polega taka rola lasów? Otóż las jest naturalnym filtrem, który wyłapuje zanieczyszczenia, wyłapuje również związki azotu, których szczególnie jest dużo w wyniku depozycji atmosferycznej i dzięki temu, że wyłapuje te związki i te zanieczyszczenia, chociażby azotany, one nie dostają się do wód gruntowych.
Teraz, jeżeli wyłączymy lasy, część lasów z nieużytkowania, niektórzy nawet by wyłączyli, jak widziałem, większość tych obszarów, jak to wpłynie na funkcję wodochronną? Tu dobrą ilustracją jest, są wyniki badań, które y, przeprowadzili naukowcy z Uniwersytetu we Freiburgu. Oni obserwowali, jak zamieranie lasów w Niemczech w wyniku suszy, jak, w jaki sposób wpłynęło na jakość wód gruntowych. Otóż, proszę Państwa, okazało się, że masowe obumieranie drzew spowodowane suszami miało dramatyczny wpływ na jakość wód gruntowych w Niemczech. Tam w obszarach ochrony wody, gdzie doszło do właśnie znacznego zamierania, poziom azotanów wód gruntowych wzrósł ponad dwukrotnie. Lasy pobierają te składniki odżywcze azotany z depozycji atmosferycznej i utrzymują je w cyklach, buforując w ten sposób ich przedostawanie się do wód gruntowych. Ale tak się dzieje wówczas, jeżeli mamy las, który jest stabilny, las, który ma duże, dużą witalność. Natomiast jeżeli wyłączymy te lasy zagrożone zamieraniem, to będziemy mieli, zresztą przykładów jest mnóstwo wszędzie, łącznie z Polską i parkami narodowymi, będziemy mieli do czynienia z masowym zamieraniem drzew. Te drzewa nie dość, że nie wychwytują tych azotanów i biogenów innych, to jeszcze, proszę Państwa, przy rozkładzie martwych drzew biogeny zgromadzone w biomasie są uwalniane i one też dostają się do wód gruntowych. I jeszcze je, są artykuł, drugi artykuł bardzo dobrze to ilustruje z gór Harz. Otóż gdzie w Niemczech, gdzie też no, ekolodzy byli, twierdzili, że to żaden problem, jeżeli te lasy zamrą, one się odnowią. Z punktu widzenia dla lasu, bo owszem, drzewa umrą, przez pewien czas będzie to źle wyglądało, później pojawi się odnowienie, później ten las odrośnie. Ale jak zbadano, okazało się, że zaobserwowano gwałtowny wzrost stężenia azotanów oraz rozpuszczonego węgla organicznego w wodach. I jaka jest konsekwencja? Może to prowadzić, proszę Państwa, po prostu do pogorszenia jakości wody w zbiornikach wodnych oraz zwiększenia ryzyka eutrofizacji jezior. Jeżeli rozpatrujemy Puszczę Niepołomicką i jej rolę wodochronną, i jeżeli tak cenne są te ujęcia wokół Niepołomic, to tam powinniśmy dbać o stabilność tych lasów, która jest również ważna z punktu widzenia rekreacyjnego. Natomiast wyłączanie powoduje, że będziemy mieli do czynienia z pogarszaniem wód gruntowych. Zatem, proszę Państwa, to wymaga naprawdę głębokiego przemyślenia, w jaki sposób traktować drzewostany. Szczególnie jak popatrzymy, proszę Państwa, na Niepołomice, gdzie obserwujemy właśnie masowe zamieranie, yy, masowy pojaw jemioły przede wszystkim i bardzo silne osłabienie drzewostanów. Dlaczego one są tak osłabione? Bo tam było wcześniej bardzo mokro, a teraz w, w niektóre lata jest tak sucho, że te drzewa nie są w stanie pobierać wody. Czy w ogóle lasy w Niepołomicach sprawiają, że jest więcej wody, wyższy poziom wód gruntowych czy niższy? Tu, proszę Państwa, wystarczy elementarna wiedza do tego, żeby wiedzieć, że drzewa są no jakby naturalną pompą odpompowującą wodę. One nie przyczyniają się bezpośrednio do zwiększenia ilości wody w glebie, ale również w wod, wód gruntowych. One powodują krążenie tej wody. Wodochronna rola lasu tu ma znaczenie takie, że przez transpirację ta woda jest yy, następnie, yy, no, tworzą się chmury i tworzą się opady dookoła. Las ma znaczenie dla mikroklimatu, ale bezpośrednio w miejscu, gdzie rosną drzewa, te drzewa nie zwiększają poziomu wód gruntowych, tylko je go obniżają. To nie znaczy, że one tam nie powinny być. Ale właśnie, czy trzebić drzewostany z punktu widzenia z tych problemów z wodą i, i suszą? Czy trzebić, czyli czy y, przerzedzać te drzewa, czy nie? Kilka jest co najmniej argumentów za tym, żeby to robić. Po pierwsze, trzebieże poprawiają warunki wilgotnościowe. Gleby, jeżeli mamy mniej drzew, to transpiracja pojedynczych drzew jest większa, one lepiej funkcjonują, ale ilość wody od, w ten sposób transportowanej w lasu, z lasu jest mniejsza. Drugie, druga sprawa to, jeżeli my wykonujemy te trzebieże, to drzewa nie konkurują tak mocno o, o światło, nie rosną tak szybko na wysokość, tylko rozbudowują bardziej systemy korzeniowe, one są lepiej dostosowane do suszy. Zatem zaniechanie działań gospodarczych przyczyni się z pewnością do pogorszenia stanu sanitarnego, jak e, pogorszenia roli wodochronnej, ale również to jest, będzie miało negatywny wpływ na adaptację tych lasów do oczekiwanych zmian klimatu. Bardzo żałuję, że nie mogłem być osobiście i dziękuję za wysłuchanie mojej prezentacji.